Snake, leave me and run.
Meryl!
No co ty?
I guess I am a rookie after all.
Don't worry, Meryl, it's me they want.
Even I know that. It's the oldest trick in the book. The sniper's using me for bait to lure you out.
Damn.
Shoot me, Snake.
No!
My gun.
Nie marnuję amunicji. Już mówiłem.
I can't reach it by myself.
Don't move!
I promised I wouldn't slow you down. I... I... I, I can still help. I want to help you.
Quiet down, save your strength.
I was a fool. I wanted to be a soldier. But war is ugly. <sighs> There's nothing glamorous about it. Snake, please save yourself. Go on living and don't give up on people. Don't forget me. Now get out of here.
Przy tej scenie zawsze mi się pocą oczy.
Meryl! Damn. Snake, it's a trap. The sniper's trick to lure you out. The sniper's waiting for you to go and help Meryl, so he can pick you off. Don't do it.
Must be Sniper Wolf, Foxhound's best shooter.
Snipers usually work in pairs, but this one's alone, huh?
I know her. She can wait for hours, days, or weeks. It doesn't matter to her. She's just watching and waiting for you to expose yourself.
Maybe so, but Meryl can't hold out that long.
Snake, can you see Wolf from where you are?
There's nowhere to hide between here and the tower. She must be on the second floor of the tower.
If Wolf is in the communications tower, she can see you perfectly. It's the classic sniper's position. At that distance, you won't be able to hit her with a standard weapon either. You'll need a sniper rifle.
Colonel, take it easy. I'm gonna save Meryl no matter what it takes.
Okay. Thanks.
What's wrong, Naomi?
Nothing. I'm just surprised you're willing to sacrifice yourself. You got the genes of a soldier, not a savior.
You trying to say that I'm only interested in saving my own skin?
I wouldn't go that far, but...
I don't know what the hell my genes look like, and I don't care. I operate on instinct.
Like an animal?
I'm going to save Meryl. I don't need an excuse.
Okay.
And I'm not doing it for someone else either. I'm gonna save Meryl for myself. Colonel, don't worry.
Snake. Thanks.
I understand. I'm sorry.
Tak, i to jest właśnie... I nagle min nie ma. To jest właśnie ten głupi moment. I to jest po prostu bez logiki zrobione. Musimy ją tam zostawić, żeby... E, no. Żeby tak naprawdę... Nie wiem nawet co. Zamotlałem się. No ale musimy się wrócić teraz do bazy. Tej głównej. O, dzień dobry. Ciebie lubię. Ty jesteś przyjazny. Ty już nie. Musimy się wrócić do tej głównej bazy tylko i wyłącznie po snajperkę. No, dajcie mi spokój. Nic wam nie zrobiłem, a wy chcecie mnie pogryźć. A, którędy się to wychodziło? Nie, nie tędy. Tutaj chyba było jakieś przejście. Nie, tutaj wstań. Tak, ładnie. Tutaj. Dobra, idźmy do tej bazy. Siup, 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 siup. Mam nadzieję, że po drodze nie napotkamy żadnych kłopotów. To weźmiemy, to weźmiemy. Coś tutaj ciekawego jest? Nie. Dobra, wychodzimy. Niech tutaj już nie będzie żołnierzy. Proszę. Mhm, tak, jasne. A, od razu pistolet. Dobra, nikt nie wyskoczył. Wołamy windę, jedziemy na dół. Szybko. Ile mam czekać? Mm, pierwsze piętro. Dobra, na wszelki wypadek od razu maskę gazową. Niech on się stamtąd ruszy. Mhm, mhm. No i dobra. Tego też skopiemy. O fuck. Dobra, na szczęście mamy maskę gazową. A więc gaz nam nic nie zrobi. Albo i zrobi. O shit. I właśnie, o. Niby nie można tutaj używać broni.
Shit, i teraz... Nie można używać broni, ale oni mogą strzelać. Kolejny absurd. Jestem ciekaw, gdzie mnie to teraz wyrzuci. Aha, tutaj, dobra. Dobra, ciebie sobie już po podaruję. Przy okazji zdążę zejść, zanim ten do nas dojdzie. Było blisko. Dobra, siupamy tutaj. To jest niesprawiedliwe. Oni mogą strzelać, ja nie mogę strzelać. Co jest za różnica w broniach? Tak, tutaj też jest kolejny piękny fragment. Gracz, widząc wieżyczki, pomyśli sobie, aha, dobra, nie było min, rzucamy granat, żeby zakłócić pracę wieżyczek, a tutaj dupa. Pełno min. Shit, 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 shit. No, cofnij się, dziękuję. Dobra, zbierzemy tą minę. W sumie ile mamy? jedenaście. Jeszcze jedną możemy zebrać. Dobra, to... Ała, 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 ała. Wow! Tak na wszelki wypadek. A którędy się tu szło najbezpieczniej? Chyba tamtędy. To jest dziwne, że jak tak e, kładziemy się na ziemi, to ona nie wybucha. Pomimo tego, że wchodzimy w jej zasięg. Dobra. Ostatnio lasery nie działały. Teraz też nie działają. I od razu broń. Dobra, ten sobie gdzieś poszedł. Nie będę narzekał. I musimy zjechać na drugie piętro piwnicy. Mhm. Świe... Oj.
Kurczę, jest ich więcej teraz tutaj. Świetnie. Dobra. I tutaj właśnie mamy snajperkę. Oczywiście musimy założyć gogle i modlić się o to, żeby o nic nie zahaczyć. Wow, blisko było. Co znowu?
You got a P S G one. You can use that against Sniper Wolf. Hurry up and save Meryl.
No, ona tam leży na mrozie i krwawi. Za niedługo się wykrwawi. Jasny gwint, jak ja tutaj coś... Dobra. O, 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 o. Dobra, udało się. Ale skoro tutaj jesteśmy, to ja chętnie jeszcze przeszukam pozostałe pomieszczenia. Tutaj C cztery. Dobra, gdzie ty pójdziesz? I po tobie. Aj, coś zostawił. Szybko, szybko, szybko. Znajdka, znajdka. Famas. A jak tam z Famasem jesteśmy? Już pełno? Nie.
It looks like the place is protected by infrared sensors. Somehow you'll have to make it past the beam.
Wstawaj, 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 wstawaj. Tak się wkopałem, tak wlazłem to, w to po prostu, no. Odwal się! Mm. <laughs> Żałuję, że się to nagrało, naprawdę. Szkolny błąd. Ale przynajmniej jest jakaś akcja. Dobra. Alarm ucichł. Bo musiałem się połasić na amunicję, po prostu musiałem. Wow, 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 wow. Lewo, prawo, lewo, prawo.
<laughs> Tamten nawet nie, nie zareagował. Dobra, już chrzanię tą amunicję do Famasa. Wychodzimy z tego miejsca. Albo i nie. Ej, chłopie. Jasny gwint. Gdzie cię uczyli strzelać? Co zostawiłeś? Kolejny. No. Dobra, chociaż amunicja do Famasa. Hmm. Ile ja już nagrywam? Oż jasna cholera, jest prawie, prawie godzinę. Dobra, ciebie olewam. Idziemy tutaj. Siup. Dobra. I w tym miejscu zakończę ten odcinek. Dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Na razie.